Oba nowe iPady testujemy już od 2 tygodni. W poprzednim filmie skupiłem się na iPadzie Pro, a teraz pora opowiedzieć o jego tańszym kuzynie, iPadzie Air. Co ma do zaoferowania, czego w nim brakuje oraz który tablet Apple'a będzie lepszym wyborem i dla kogo? Zaraz się temu wspólnie przyjrzymy. Zacznijmy od tego, że po raz pierwszy w historii Apple oferuje dwa iPady Air. Pierwszy z nich, czyli 11-calowy, jest bezpośrednim następcą poprzedniego tabletu z tej średniej półki cenowej. Drugi z kolei jest kompletną nowością, gdyż jest większy, ma 13-calową przekątną wyświetlacza i to właśnie ten model testujemy. Podobnie wygląda to teraz w przypadku smartfonów i laptopów, gdzie zarówno sprzęty z linii nie Pro i Pro dostępne są w dwóch rozmiarach. Do tego tak samo jak iPhony i MacBooki w wersji nie Pro, tablety z linii Air kierowane są do użytkownika o mniejszych wymaganiach. W obu przypadkach mamy też na pokładzie ekrany typu LCD oraz procesory Apple M2, które wcześniej można było znaleźć jedynie w iPadach Pro. A czego w nich brakuje w porównaniu do tegorocznych, droższych odpowiedników? Policzmy. Po pierwsze, smukłości, gdyż są zauważalnie grubsze i w obu rozmiarach mierzą 6,1 mm. Dla porównania iPad Pro, o ten w wersji 11-calowej, ma 5,4 mm grubości, podczas gdy 13-calowy iPad Pro mierzy jedynie 5,1 mm, a to mniej niż iPod Nano. Czy ta różnica jest istotna w praktyce? Tak po prawdzie nie do końca. Owszem, fajnie, że iPady Pro są poręczniejsze, a przy okazji nieco lżejsze, ale akurat tymi parametrami przy wybieraniu modelu dla siebie wcale bym się nie kierował. Po drugie, ekran OLED albo przynajmniej microLED. W przypadku iPadów Pro mamy jedne z najlepszych możliwych wyświetlaczy na świecie, ale nie oszukujmy się, docenią to przede wszystkim osoby, które wykorzystają tablet do pracy zarobkowej, obrabiają na nim zdjęcia, montują filmy itd. Gorsza wiadomość jest taka, że w iPadach Air, podobnie jak w iPhone'ach nie Pro i MacBookach Air, montowane są panele odświeżane jedynie w 60 Hz. Mniejsza płynność animacji przeszkadza, zwłaszcza jeśli korzysta się z innych urządzeń, w których obraz odświeżany jest w 120. Po trzecie, Face ID, gdyż do ich odblokowywania służy skaner odcisków palców przycisku blokady. Przyznam, że nie spodziewałem się, że będzie mnie to aż tak irytować. W przypadku iPada Pro wystarczy, że tapnę w ekran, przesunę po nim paluchem i mogę działać. Bez problemu mogę też zająć się ogarnianiem powiadomień na ekranie blokady, a jeśli używam klawiatury, wystarczy, że wcisnę spację, żeby go odblokować. iPad Air jest pod tym względem znacznie bardziej upierdliwy, bo albo musimy wpisać kod, albo szukać i dotykać tego guzika. Tyle dobrego, że i w iPadzie Air kamera zamontowana jest teraz na dłuższym boku, więc wyglądamy naturalnie podczas wideokonferencji, gdy tablet trzymamy poziomo. Po czwarte, tego najnowszego procesora, czyli Apple M4 ze sprzętowym śledzeniem promieni i masą innych bajerów. Ale i tu pamiętajmy, że na pokładzie jest mocarny jak na tablet chip Apple M2, który jeszcze miesiąc temu był domeną tych z linii Pro.
Do wyboru są przy tym cztery warianty różniące się pojemnością pamięci od 128 GB aż do terabajta, ale 2-terabajtowej wersji nie uświadczymy. W każdym przypadku mamy też do dyspozycji jedynie 8 GB pamięci operacyjnej, nawet w tym najdroższym 1-terabajtowym iPadzie Air nie znajdziemy 16 GB RAMu. Po piąte, zestawu 4 mikrofonów i 4 głośników, które trafiły do iPadów Pro. W przypadku modeli z linii Air mamy po dwa mikrofony i głośniki, a te ostatnie działają w trybie stereo wyłącznie w trybie poziomym. Nadal da się oglądać filmy i prowadzić wideorozmowy bez słuchawek bez problemu, ale z kronikarskiego obowiązku warto to odnotować. A co z akcesoriami do iPada Air i ich kompatybilnością? Niestety nie ma możliwości podłączenia ich do tej nowej klawiatury Magic Keyboard. Ta pasuje wyłącznie do tych topowych tabletów Apple'a z tego rocznika. Tyle dobrego, że do Airów pasują te starsze, projektowane z myślą o poprzednich iPadach Pro i starszym 11-calowym iPadzie Air i pozostają one w sprzedaży w przeciwieństwie do starszej klawiatury bez gładzika, czyli Smart Keyboard Folio. Ta zniknęła z oferty Apple'a całkowicie, jakby nigdy nie istniała. Rozczarowujący jest też fakt, że w sklepie Apple'a te starsze i nowsze modele tabletowej Magic Keyboard w tym samym rozmiarze kosztują dokładnie tyle samo. Na szczęście ta pierwszej generacji jest dostępna w sprzedaży już od dawna, więc można kupić ją taniej poza Apple Storem. Co przy tym ciekawe, iPady Air obsługują najnowszego Apple Pencila Pro wraz z funkcją Hover dzięki zamontowanemu w nich procesorowi Apple M2. Związane jest to z faktem, że i w nich przeprojektowano uchwyt na stylus ze względu na fakt zamontowania na dłuższej krawędzi kamerki do wideorozmów. Ze wszystkimi nowymi tabletami z 2024 roku kompatybilny jest też rysik Apple Pencil z USB-C, który również się magnetycznie przytwierdza, ale trzeba pamiętać, że ma on mniej funkcji i nie da się go ładować tak bezprzewodowo. Oprócz tego w sprzedaży pojawiło się też przeprojektowane Smartfolio, które zgina się tak samo jak od nowych iPadów Pro. Poprzednia wersja składała się w taki trójkąt, o który opierały się plecki, gdy stawialiśmy tablet poziomo. Teraz tę ostatnią, najkrótszą część trzeba przyczepić w odpowiednim miejscu na pleckach, by tablet stał pod podobnym kątem. Możemy ustawić go też niemal pionowo, aczkolwiek nie stoi wtedy stabilnie i obawiam się, że może się łatwo przewrócić. Niestety po 2 tygodniach testów nadal nie potrafię z tego gadżetu korzystać intuicyjnie i za każdym razem muszę się skupić, gdy chcę tablet postawić. O. Mam nadzieję, że się do tego przyzwyczaję, ale jak na razie ze zmiany nie jestem zbytnio zadowolony. Tyle dobrego, że do nowych iPadów Air pasują te etui od starszych iPadów Pro, więc mamy tutaj przynajmniej wybór. W przypadku iPadów Pro z 2024 roku jedyne etui, którego możemy użyć, to to nowe. No a tak podsumowując, czy warto kupić iPada Air, czy może lepiej dopłacić do modelu Pro? Konsumenci sami sobie muszą odpowiedzieć na pytanie, czy wymienione różnice warte są dopłaty w wysokości jak 2200 zł, bo taka jest różnica w cenie pomiędzy bazowymi modelami iPadów Pro i Air.
Warto tylko zaznaczyć, że modele Pro startują teraz od 256 GB w wersji bazowej, podczas gdy iPad Air za 2999 zł ma do dyspozycji 128 GB przestrzeni dyskowej. Gdybym miał tak w ciemno polecić nieznanej mi osobie, który model tabletu Apple'a wybrać, to po pierwsze zadałbym pytanie, czy taki potencjalny nabywca ma już iPhone'a lub korzysta z któregoś poprzedniego iPada. Nie i nie, no to wtedy iPad Air z pewnością będzie dobrym wyborem na pierwszy tablet Apple'a, a rozważyłbym tu nawet zakup tego tańszego iPada 10. W przypadku posiadaczy iPhone'ów, tudzież iPadów, zadałbym zaś pytanie, czy ich sprzęty obsługują ProMotion, czy te osoby są w stanie dostrzec różnicę pomiędzy odświeżaniem w 60 i 120 Hz. Na urządzeniach obsługujących tryb 120 można sobie zasymulować odświeżanie w 60 poprzez włączenie trybu oszczędzania energii. No i tu sprawa jest prosta. Jeśli taki spadek płynności animacji uznacie za całkowicie nieakceptowalny, no nie ma dziś innego wyboru niż iPad Pro. Nadmienię jedynie, że w sklepach można znaleźć jeszcze modele z 2022 roku z chipem Apple M2 i takim 120 Hz wyświetlaczem, które są tańsze od tych z M4 i to one mogą okazać się dziś bardziej opłacalne. No, w znacznie lepszej sytuacji są oczywiście osoby, którym te 60 Hz jakoś mocno nie przeszkadza, bo mogą rozważyć też inne kwestie, wybierając tablet, w tym właśnie wspomnianą cenę. Krótka piłka. Jeśli musielibyście na iPada Pro brać kredyt, a potem gryźć przez kwartał parapet na obiad, to pewnie w ogóle nie powinniście myśleć o zakupie żadnego z tych tabletów. Jeśli jednak decyzja, że kupujecie nowego iPada została już podjęta, ale cena modeli Pro jest zaporowa, to wtedy Air będzie całkiem niezłym kompromisem między jakością i ceną. Z kolei jeśli cena nie gra roli, to co tu dużo mówić, iPady Pro są lepsze od Airów pod każdym względem i z pewnością będą sprzętami na lata. Sam korzystam prywatnie z komputera z procesorem Apple M1, który nadal do mojej pracy jest więcej niż wystarczający, radzi sobie nawet z okazjonalnym montowaniem wideo, więc Apple M4 w tablecie będzie dawał radę jeszcze długo. Specjalnie też nie wspominałem do tej pory o rozmiarze, bo zarówno iPad Pro, jak i Air dostępne są teraz w wariantach 11 i 13-calowych. Sam testowałem 11-calowego iPada Pro i 13-calowego iPada Air, ale z pozostałymi dwoma modelami miałem styczność zaraz po oficjalnej prezentacji w Londynie. To, który rozmiar wybrać, zależy wyłącznie od osobistych preferencji, aczkolwiek większe modele są oczywiście droższe, podobnie jak droższe są akcesoria projektowane z myślą o nich. Sam zdecydowałem się na mniejszy model, chociaż jest moim jedynym mobilnym komputerem, bo często korzystam z iPada w trybie tabletowym, w łóżku, na kanapie, w autobusie itd. Jeśli jednak kupowałbym tablet, którego nie wyciągałbym z Magic Keyboard, to wtedy postawiłbym na model 13-calowy ze względu na większy obszar roboczy. No i pamiętajcie, że zwykle na zakupie samego tabletu się nie skończy. Jeśli chodzi o akcesoria, to takim rozsądnym minimum jest to etui ochronne, które dodatkowo pozwala postawić iPada pionowo lub podnieść nieco ekran, gdy leży płasko na blacie. Case'y od Apple'a, czyli to odświeżone smartfolio, są oczywiście super, ale trzeba zapłacić za nie 429 zł w wersji 11-calowej i 549 zł w wersji 13-calowej.
Na szczęście inni producenci oferują etui do tabletów Apple'a w znacznie niższych cenach, aczkolwiek warto sprawdzić, czy mają one funkcję usypiania tabletu, bo to akurat przydatny bajer. Jeśli z kolei chodzi o klawiaturę, to tutaj sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy w ogóle będziecie jej używać. Sam korzystam z Magic Keyboard od lat, bo iPad to jedyny sprzęt oprócz iPhone'a, który zabieram ze sobą z domu na wyjazdy służbowe, no ale jeśli ktoś i tak zawsze wrzuca do plecaka laptopa, to klawiatury do tabletu może wcale nie potrzebować. W przypadku tych od Apple'a trzeba się liczyć też z a jakże wysoką ceną. Obie generacje Magic Keyboard w wersji 11-calowej wycenione są teraz na 1499 zł, podczas gdy za te 13-calowe modele trzeba zapłacić 1799 zł. A co z rysikiem? Apple Pencil Pro kosztuje 649 zł, podczas gdy mniej zaawansowany, ale również zgodny z nowymi tabletami Apple Pencil z USB-C wyceniony został na 399 zł. Oznacza to, że tak jak ten bazowy 11-calowy iPad Air kosztuje 3000, tak po wyposażeniu go w dodatkowe akcesoria w postaci jedynie tego tańszego rysika Apple Pencil z USB-C oraz etui, cena rośnie do 3827,9 zł. To sporo, ale nadal mniej niż goły 11-calowy iPad Pro sprzedawany w cenie od 5200 zł w górę. Z kolei 13-calowy model iPada Air z terabajtem pamięci i modemem, klawiaturą, rysikiem Apple Pencil oraz oryginalnym etui kosztuje już prawie 10 tysięcy złotych. Wydając kwotę tego rzędu, warto się zastanowić, czy jednak nie zdecydować się na iPada Pro z mniejszą pojemnością pamięci i bez modemu, skoro internet można udostępnić mu ze smartfona, a w razie potrzeby do portu USB-C można podłączyć dysk zewnętrzny. No a jeśli zaś chcecie dowiedzieć się więcej właśnie o iPadzie Pro, to na naszym kanale możecie już zapoznać się z recenzją tego modelu. W osobnym materiale przyjrzę się też bliżej akcesoriom Apple'a projektowanym z myślą o tegorocznych tabletach z linii Pro i Air. Na dzisiaj to z mojej strony tyle, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!